Siema, to Filip, a to kolejny filmik. W tej serii, w kolejnym odcinku na naszym kanale chciałem pokazać, że tutaj, jak oczywiście grałyśmy, widzowie, na Gnabry 3 f. Na Gnabry 3 f. Filip, no to odblokowałyśmy sobie ten motocykl. Tak widzowie, już ten motocykl mamy na Gnabry 3 f. Filip, kto oglądał, to wie. No to właśnie ten motocykl odblokowałyśmy. Ale w tym odcinku jeszcze nie odblokowaliśmy, widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, ja już jestem. To co, gramy dalej. I idziemy po prostu, co wszyscy powiedzą. No i tutaj naprawdę jestem trochę, jakby tak powiedzieć, prędko niż tam, bo tam jestem trochę później. Na GDP jestem właśnie trochę później i ja już ten wyścig już robiłem. Dobra, tak, widzowie, ten wyścig już zrobiłem. Ten wyścig ten już zrobiłem. Fajny wyścig. Trochę taki, ale fajny. Jeszcze właśnie ten wyścig trochę no pograłem, widzowie. I naprawdę to tam właśnie był taki mega wyścig. Może taki normalny wyścig, nie? To właśnie ten wyścig no robiłem. Na F. Filip robiłem. A tutaj jeszcze tego wyścigu nie robiłem, więc w tego odcinku to sobie czekają. No. No jak widzicie, mamy już 60 pieniędzy, a potrzebujemy 30. Jest. Są takie naklejki do kupienia. To może kiedyś to kupimy. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No, tylko to mam powiedzieć. Jedziemy po prostu dalej. Jedziemy, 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 nie, widzowie? Żeby tu nie było takich zakroceń. Trzeba jechać, trzeba jechać. Tam widzowie, zmieniłem nick na Gnabry F. Filip, bo na Gnabry F. Filip mam nick nie Filip, tylko Filip Jasikowski. A tu mam... Co ja zrobiłem? Nie wiem. A do was i nie patrzyłem na drogę, no. Czasami się zdarza, widzowie. Bonusa nie dostajemy. Ale no. Nie musimy bonusa w dostawać. No.
A mamy o 80, więc to naprawdę dużo wyścigów, no oczywiście będzie. A naprawdę będzie po prostu dużo takich wyścigów. Ale po prostu kiedyś trzeba. I widzowie. O kurde! Był za chwilę bombał. Bo to już właśnie drugi z motoryzacji. No. Na tym właśnie kanale. Mam 10. To jest, to tam jeszcze trochę byście właśnie mieli. Trochę właśnie byście mieli do kupienia właśnie motocykl. Ten nowy. Tu już właśnie już mam kupiony. Na Gnab 3 F. I Filip. Może sobie zobaczy nawet. Że tam właśnie mam ten motocykl kupiony. Co chcesz?
Tak wyjeżdżam, nie?
Okej, no.
Widzę sobie w domu.
Okej.
I ty do klucza, nie?
Okej. Okej, to gdzieś wyjeżdża, widzowie. I będę sam w domu. Oczywiście nie sam, bo widzowie, mam też was, nie? No i tyle. Ty właśnie. Ała! Wow, wow! Walno, widzowie. Bym to widzowie walnął, ale jakoś wygrałyśmy. Wygrałyśmy, widzowie, aby właśnie walnął. Bym to widzowie właśnie walnął. 14. To byśmy trochę widzowie dolibyśmy właśnie do... No, to właśnie wyścig bez ruchu, to też to miałem na 3. F. I Filip. Możecie sobie zobaczyć, jak to właśnie było. Możemy tylko co prosto jeździć. No i ten wyścig jak wygramy. Lub o takie co zrobić. Juhu, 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 juhu. Nie, bo tu jest po prostu wyścig bez ruchu. No. Gdzie my jedziemy?
I tam widać już metę. No i wygrałyśmy. Taki jest porządny wyścig. Jak mamy 17. Więc spokojem dzisiaj też kupimy ten motocykl. Ty właśnie odcinku drugim je. W tym odcinku właśnie też kupiłem no to właśnie motocykl. Który kupiłyśmy na Gina 3 F. I Filip. To fajnie. Co stało? Przegrywasz. Czemu? No nie wiem, czemu przegrałem, może muszę go ulepszyć, ale nie. Nie muszę go ulepszać, po prostu byłem gapa, no i przegrałem. A dobra, możemy jeszcze raz jechać. No co się znowu stało? Teraz myślę, że nie wiem. Widzimy się za chwilę, widzimy się za chwilę, jak ja to przejdę. Widzimy się blisko mety. Dobra, pominęłyśmy te sobie ten wyścig i sobie wygrywasz. Nie wiem ile pieniędzy za ten wyścig dostaliśmy, chyba 0. A ja mamy 20. Więc ze spokojem, jak mamy po prostu 20, to jeszcze tutaj w kolejnym odcinku, czyli tym odcinku sobie to kupimy. Dobra, teraz zdaje się nie gadać, bo się po prostu skupiam na wyścigu.
Jak widzicie, wygrałyśmy. No. Jeszcze trzeba do widzowie dojechać. Taki po prostu jest sposób, niestety. Jeszcze w nocy. Nie ma tu jakiegoś światła. Tylko w nocy trzeba jeździć. W sumie ma być, widzowie, nie? Trzeba, kurczę, w nocy jeździć. To jest dziewiąty wyścig na czas. Tam do góry piszę. Filip i tam do góry mam dziewiątkę. Więc to po prostu taki eliminacyjny wyścig na czas. Jedziemy, jedziemy tutaj, tutaj jedziemy, widzowie. Tutaj, tutaj. Tutaj i wygrałyśmy. No. Dobra, jestem. No, ile mamy pieniędzy? Co ja klikłem? Nie wiem, co to znaczy? Aha, że tutaj muszę wyjść i... To tak samo byłem na przyczepie Filip, ale wy tego nie widzieliście, bo włączyłem nagrywanie wideo, to nie wiedziałem, no to co? Czym ile pieniędzy dostaniemy, widzowie? 3. Nie, 10. Zostały już 3. Okej. I tak by się było kupić. Okej. Jaki motocykl jest już nasz? Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziękuję za dzisiejszego odcinka. Nie wiem kiedy, ale może dzisiaj. Zobaczymy. Elo, elo, pa! Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku na kanale jest motoryzacja. Odcinek drugi z sezonu drugiego. Tak widzowie, kolejny sezon wystąpił już wczoraj. Tak. Ja właśnie, i też właśnie dziwne. Kupiłem ten motocykl, ten sam co miałyśmy na Grand F. Filip. I to dwa takie same odcinki były. Odcinek drugi, odcinek drugi, był się ten motocykl. To naprawdę niesamowite. Dziękuję za dzisiejszego odcinka. Elo, elo, pa!